Szczęść Boże, niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Moi drodzy, dziś Ewangelia mówi o Janie Chrzcicielu. Myślę, że warto dwa słowa przypomnieć sobie o tym proroku, który był szalenie ważny dla chrześcijan pierwszych wieków. Nie doceniamy go dzisiaj. Ten prorok w Ewangeliach zajmuje po Jezusie najwięcej miejsca. Sama Ewangelia Świętego Mateusza w sumie, tak jakby policzyć, no to poświęca Janowi Chrzcicielowi prawie trzy rozdziały. To nawet Maryja ma dużo mniej miejsca i nawet święty Piotr w sumie jest rzadziej opisywany niż Jan Chrzciciel. W Ewangeliach mamy historię narodzenia świętego Jana Chrzciciela, historię jego wystąpienia na pustyni, działalności prorockiej, chrztu Jezusa, jest o uwięzieniu Jana Chrzciciela, jest o oczywiście opis męczeńskiej śmierci tego proroka. Jest w Ewangeliach kilka różnych wzmianek przy różnych okazjach, kiedy Jezus mówi wprost o Janie Chrzcicielu, że on jest tym Eliaszem, który miał go poprzedzić. I trzeba pamiętać, że kiedy Jezus mówi te słowa, mówi te słowa do ludu, do którego Bóg przez proroków przemawiał przez piętnaście wieków, aż do proroka Malachiasza, i potem zamilkł. I nie pojawił się prorok w Izraelu przez czterysta lat, aż do Jana Chrzciciela. Cały Izrael uznał Jana za proroka. Wszyscy byli przekonani, że on jest tym właśnie prorokiem, który miał przyjść i poprzedzić Mesjasza. Zresztą Jan Chrzciciel też o sobie to mówi. I Jezus też o nim to mówi. Jezus po przemienieniu mówi właśnie do uczniów, że Jan był tym właśnie Eliaszem, który miał przyjść. No, warto też może pamiętać, że Jan Chrzciciel jest również w liturgii Kościoła tak traktowany. Jest jedynym świętym, oprócz Maryi, który ma własną uroczystość, bo nawet święty Piotr ma razem z Pawłem. I mało tego, ma jeszcze święto.
A Kościół prawosławny ma w ogóle sześć uroczystości Jana Poprzednika, jak oni go nazywają. I tak oprócz tego, no tu jeszcze taka jedna dygresja. Zwróćcie uwagę, kiedy Kościół wprowadzał swoje święta, nie było jeszcze wtedy kalendarzy, wprowadzał swoje święta w takie dni, które były łatwo rozpoznawalne, były ważne. Na przykład, w które Rzymianie coś tam świętowali i w ogóle wszyscy coś świętowali. Na przykład przełom zimowy, kiedy jest najkrótszy dzień, albo przełom letni, kiedy jest najkrótsza noc. Kiedy Kościół zaczyna wprowadzać swoje uroczystości, wprowadzał je w takie dni. Przy okazji <laughs> chrzcił te święta pogańskie, które również wypadały w te dni, no bo przecież wszyscy te dni wykorzystywali na świętowanie. A więc w ten sposób Boże Narodzenie, które no, nie wiadomo w jakim dniu dokładnie było, Kościół wprowadził w przełomie zimowym. No, Wielkanoc, nasze największe święto, ono oczywiście wypada w pierwszą wiosenną pełnię księżyca, podobnie jak Pascha żydowska. A jakie święto, jaką wielką uroczystość wprowadzono w dniu przełomu letniego, kiedy noc jest najkrótsza? Uroczystość świętego Jana Chrzciciela, jego narodzin. A więc uroczystość narodzin Pana Jezusa w przesilenie zimowe, a uroczystość narodzin Jana Chrzciciela w przesilenie letnie. To pokazuje, jak dla pierwszego Kościoła Jan Chrzciciel był ważnym, ogromnie ważnym prorokiem. Dlaczego? Przede wszystkim dlatego, że Jan Chrzciciel miał ogromny, byśmy powiedzieli, sukces duszpasterski. Nawet Jezus w porównaniu z nim miał dużo mniejsze zasięgi. I to wynikało głównie z tego, że Jan Chrzciciel działał w Judzie. Tam chrzcił, przepowiadał i przychodziło do niego bardzo wielu ważnych ludzi, również z, nawet z rządu i również ze służb, i również bardzo, bardzo wielu prostych ludzi.
I to właśnie Jan Chrzciciel, jak mówi Ewangelia Świętego Jana, od Boga dostał to słowo, że ten, którego zobaczysz, jak Duch Święty na niego zstępuje, to jest Mesjasz. I Jan to zobaczył, kiedy ochrzcił Jezusa i ogłosił Jezusa Mesjaszem. To dlatego pierwsi apostołowie to byli uczniowie świętego Jana Chrzciciela. I to dlatego później sława Jana Chrzciciela będzie Jezusa broniła w różnych trudnych sytuacjach konfliktów z faryzeuszami uczonymi w piśmie. Więc to tak pokrótce takie przypomnienie ważności tego proroka, który no, nam wydaje się taki normalny. Ale zobaczcie, pierwsi chrześcijanie czcili go bardziej niż świętego Józefa, bardziej niż świętego Piotra. No dobrze. <clears throat> Dziś właśnie widzimy w Ewangelii świętego Jana Chrzciciela, który woła: przygotujcie drogi Panu, prostujcie dla Niego ścieżki. Woła do nawrócenia i do tego nawrócenia woła i zaprasza w bardzo prosty sposób. A więc mówi o trzech rzeczach. Mówi: nawracajcie się, bo Mesjasz jest blisko. To jedna rzecz, którą mówi i woła. I nawracajcie się. Druga to zaprasza do chrztu na obmycie grzechów. Chrztu nawrócenia. Więc to jest taka swoista liturgia pokutna. Ludzie wchodzą do wody, są obmywani wodą Jordanu i wyznają swoje grzechy. I trzecia rzecz, do której Jan Chrzciciel zaprasza, to jest właśnie to prostowanie ścieżek. Mówi: wyprostujcie wasze życie, ogarnijcie, naprawcie, uporządkujcie swoją przeszłość, wyprostujcie swoją teraźniejszość. Zakopcie te doły waszych depresji, zniweczcie te góry waszej pychy.
Wyprostujcie wasze postępowanie przed Bogiem. Moi drodzy, i dziś, w tą drugą niedzielę Adwentu, przychodzi Jan Chrzciciel z tym samym przesłaniem do nas. Mówi: nawróćcie się, bo Jezus jest blisko. Jego narodzenie jest już niedługo. A i On chce przychodzić do was każdego dnia, codziennie. Chce do ciebie przychodzić, spotkać cię, zapewnić o swojej miłości, o tym, że On za ciebie oddał życie, żebyś ty mógł mieć życie w obfitości, żebyś mógł zwyciężać śmierć, żebyś mógł zwyciężać wszystkie swoje bezsilności Jego mocą, żeby On mógł stać się rozwiązaniem twoich problemów życiowych. I mówi Jan Chrzciciel: zrób to, nie bój się. Przede wszystkim przygotuj ścieżki dla Jezusa, uporządkuj swoje życie. Postępuj prosto przed Bogiem i nawróć się, wyznaj swoje grzechy. Pójdź do spowiedzi, może dawno nie byłeś. Bo spowiedź jest jak ten chrzest na odpuszczenie grzechów. Zanurzenie, przebaczenie, miłosierdzie i życie Chrystusa samego. Kochani, dziś przychodzi Jan Chrzciciel i zaprasza nas wszystkich do nawrócenia. Do tego Chrystusa, który przychodzi do nas, pokazując nam swoje chwalebne rany, na znak tego, że On się nie gniewa, że On naprawdę chce naszego życia i oddał swoje, żebyśmy my mogli mieć nowe życie. Dobrej niedzieli. Szczęść Boże.